Jak wykonać pomiar prądu postojowego, czyli takiego prądu, który jest pobierany z akumulatora, gdy samochód jest całkowicie zamknięty i sobie stoi na parkingu. Po podłączeniu miernika zamykamy samochód, uzbrajamy samochód. Musimy pamiętać o tym, że zazwyczaj pokrywa silnika jest zabezpieczona dodatkowym przełącznikiem, który musimy też ustawić w takiej pozycji, jakby klapa była zamknięta, tak aby oszukać komputer, alarm, co tam mamy. Oszukać w sensie symulować, że ta klapa jest zamknięta. Podłączamy miernik i zobaczcie, 10 minut minęło, nawet ponad, i natężenie prądu to jest 330 mA. Dużo, o wiele za dużo. Ale to nie jest prawdziwy prąd postojowy, ponieważ ten prąd został oszukany przez to, że komputer tutaj czy jakieś inne elementy w samochodzie jeszcze się nie uśpiły. Należy poczekać 20-30 minut, ja przyjmuję 30 minut jako taki bezpieczny czas i dopiero po takim czasie należy wykonać pomiar natężenia tego prądu. Oczywiście dużo zależy od samochodu. Nowsze samochody wymagają tego czasu, starsze zazwyczaj nie, ale zwróćmy na to uwagę, aby odczekać pewien czas, typu 30 minut, przy pomiarze takiego natężenia prądu postojowego.